I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other.
Witam najlepszych 24 zawodników w finale Maślanka Super Cup 2021. Ogromne brawa dla wszystkich. Naprawdę ogromny, duży szacunek dla Was za to, że 24 osoby z 99 się dostały. To jest bardzo duży wyczyn. Mam nadzieję, że układ sektorów i stanowisk wszystkim odpowiada i że będzie bardzo wyrównany. Sześć sektorów łowienia, po cztery osoby w każdym, tak żeby było najbardziej sprawiedliwie. W drugim dniu zawodów, czyli dzisiaj, nikt nie łowi na tej stronie co wczoraj, czyli jest zamiana stron i losujemy osobno z dwóch toreb stanowiska. Łowimy metodą method feeder, jedna wędka w wodzie, oczywiście można mieć kilka innych. Łowimy na wprost w swoim stanowisku, nie przerzucamy środka łowiska, czyli około 40 metrów. Numerek wyznacza środek stanowiska, czyli z tej strony 5 metrów w lewo, 5 metrów w prawo, z tamtej strony mamy po 6 metrów na pewno. Dwie siatki obowiązkowo w wodzie, ryby wrzucamy na przemian.
20.
20.
To też nie ten worek.
10. 10. A jest jeszcze trzeci worek?
14.
14.
No prawie.
Mikołaj?
11.
I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other. And you stay forever a dream.
Znajdujemy się na łowisku Maślanka, na którym odbywa się dwudniowy finał Maślanka Super Cup 2021. Jest to największa edycja do tej pory, jaką żeśmy mieli. Składała się z 9 tur, w których brało udział 99 zawodników. Każdy miał po 3 starty zagwarantowane. Z 99 zawodników wyłoniliśmy 24 finalistów, którzy dzisiaj w drugim dniu zawodów zmagają się o nagrody główne w całym turnieju. Jest to nagroda w postaci gotówkowej 20 tysięcy złotych za pierwsze miejsce, 5 tysięcy złotych za miejsce drugie oraz 3 tysiące złotych za miejsce trzecie oraz pakiety takich zestawów wędkarskich od firmy Geno. Łowisko Maślanka jest jednym z lepiej zarybionych łowisk w Polsce. Jest głównie rybostan to karpiowy. Występują też jesiotry, amury, liny, oczywiście jakieś drapieżniki. Tutaj się skupiamy głównie na rybach z wolnego żeru, czyli tych drapieżników w ogóle nie zaliczamy do klasyfikacji. W samym zbiorniku znajduje się około 12 ton karpi i jakieś tam dodatkowe ryby w postaci amura, gdzieś tam 500 kg, jesiotry około 500 kg. Metoda łowienia w całym cyklu Maślanka Super Cup jest to metod feeder. Dopuszczana jest oczywiście metoda tak zwana bombka, która w tym sezonie ogólnie odegrała główną rolę jako metoda, ponieważ większość dobrych wyników padało właśnie z bombki, która na przykład w tamtym roku jeszcze nie była w ogóle tak jakby stosowana. Wszyscy jechali z tradycyjnych koszyczków metodowych.
W tym sezonie padły tu chyba z 3 rekordy ogólnie, jeżeli chodzi o łowienie na zbiorniku. Na zawody Maślanka Super Cup przyjeżdżają osoby z całej Polski. Już po prostu impreza się tak rozreklamowała, że nawet gościliśmy ludzi ze Szczecina. Mamy bardzo dużo osób ze Śląska, jest tutaj Warszawa, jest oczywiście centrum Polski, Łódź. Liczymy od zawodników na sportową rywalizację, żeby nie było zbędnego spinania się, żeby była sportowa atmosfera i niech wygra lepszy.
Gdyby nie to pakowanie i później jeszcze...
To by było super, nie?
No. Żeby ktoś tak przyjść na stanowisko i łowić, nie?
Tak. Dla mnie jest idealnie właśnie, jak są takie dwudniowe i tu sprzęt zostawiam.
No.
Tak, co mi się wydaje w porównaniu do zbiórki, a teraz to jest, że ryby zeszły. Było mega dużo ryb u góry, jak się patrzało po tafli wody.
No ale wczoraj też tak była cisza, że były też, a później woda się martwa zrobiła, widziałeś, a i tak stała u góry.
No. U nas tragedia była, jak myśmy w tym cieniu, z cienia patrzyli do słońca, to tak było ryby widać, że to jest niemożliwe. Stały jedna przy drugiej. Przecież Radziu rzucał bombką, to się, on mówi, że się normalnie chyba znowu odbiło. Mówi, bo kolejne stoją, a on miał wszystko, tak się gotowało, cały czas u góry.
A nie brało to tak.
Tam trochę jest, ale tutaj sąsiad ładnie łowi. Tam z boku tak duże ryby miała. Takie naprawdę bardzo duże. Także
Czekaj, no ile jeszcze mamy? Raz, dwa, trzy, cztery osoby.
coś tam jest, ale po ważeniu się okaże.
To tak jak w każdych bardzo ważnych zawodach stosowani są tak zwani zaworkowi, czyli przeszkadzający zawodnikom, którzy wylosowali skrajne stanowiska. No i naszym zadaniem jest to, żeby ich sukcesywnie blokować właśnie w taki sposób, jak robię, żeby nie przechwycili całej ryby, a walczyli sprawiedliwie, tak jak pozostali, którzy wylosowali środkowe stanowiska i gdzieś tam niezaworkowe. O.
No teraz po przerwie dopiero zaczęły brać. Wcześniej było przestój 2 godziny, a teraz się rozkręciło i teraz złapałem 4 takie ładne karpie, około 5 kilo, także bardzo ładnie. Zobaczymy, jak do końca. Mam nadzieję, że się uda wygrać, tak jak wczorajszy dzień.
Wszystko na bombkę i wszystko z bliska. Praktycznie tylko tu można jakoś tą rybę wypracować. Dalej ona jest bardzo nieregularna. Bardzo rzadko są brania. Co dziwne, pod samymi nogami jest. Zawody dobiegły końca. Ryba dzisiaj była naprawdę dziwna co najmniej. Nie szło jej ustawić. Cały czas przychodziła falami, za chwilkę odchodziła. Nie potrafiłem jej utrzymać. Ja mówię o sobie akurat. Nie wiem, może będzie dobrze, chociaż wątpię, bo tutaj kolega w sektorze widziałem dosyć często w tej drugiej połowie odławiał i być może mi niewiele braknie. No liczę na to, że nie, ale jakoś tak obawy mam. Także chyba tyle.
56? Dobra. W finałach Maślanka Super Cup 2021 wzięło udział 24 najlepszych zawodników wyłonionych z 99 w 9 turach eliminacyjnych. Łączna waga złowionych ryb w dwudniowym finale 2 tony 101 kg 120 gram. Brawo! Big Fish zawodów w dniu pierwszym. Jest to karp 11 kg 320 gram. Wasiński Tomasz. Brawo! Big Fish w drugim dniu zawodów, czyli dzisiaj, karp 6 kg 550 gram. Mykalczyk Mikola, brawo!
Miejsce trzecie w klasyfikacji generalnej z wynikiem 114 kg 680 gram Patryk Karbowski, brawo! Miejsce drugie w klasyfikacji generalnej z wynikiem 132 kg 670 gram Tomasz Wasiński, brawo! No i teraz uwaga, dwie dyszki w gotówce. Miejsce pierwsze w klasyfikacji generalnej z wynikiem 164 kg 250 gram Kamil Kacperek, brawo! Haj się zgadza. Jeszcze raz ogromne brawa dla nich i dla Kamila Kacperka przede wszystkim.